Rodzice, którzy sprawdzają metody wychowawcze w internecie, często się tym inspirują, dodają jakieś treści na relacje facebookowe czy instagramowe, dzielą się tym, że jest to wartościowa treść, mówią, że o, fajnie i w ogóle, że to jest świetny materiał, ale potem nic. Potem jest wielkie narzekanie na to, że nic nie wychodzi, że nic się nie udaje, że w moim życiu nic magicznie się nie zmienia. Dlaczego tak się dzieje? Bo my jako rodzice często wiedzy nie wdrażamy. Chodzi o to, że jeżeli oglądasz jakiś materiał na temat wychowania, metod wychowawczych lub sposobu bycia rodzica, to wdróż tą wiedzę w życie, sprawdź, jak działa i wyciągnij jakieś wnioski. I potem nie będziesz tego żałował. Bo jeżeli pooglądasz sobie jakąś wiedzę i nic z tego nie wyciągniesz i tak naprawdę nie wcielisz w życie, to nie sprawdzisz, a po drugie stracisz swój cenny czas. I po trzecie dalej będziesz narzekał. Bo jeżeli narzekasz, to znaczy, że jakaś twoja potrzeba jest niezaspokojona.